No tak, tak. zero zero. Myślę, że w przebiegu gry y, zgodzę się tutaj z trenerem, że remis jest y, wynikiem jak najbardziej sprawiedliwym dla obydwu, y, obydwu drużyn. Obie ekipy mogły się pokusić o zdobycie bramki. Y, W pierwszej połowie myślę, że y, Nielba mm, dyktowała warunki gry. Y, Po prostu nie zrealizowaliśmy w pełni wszystkich założeń, pozostawiliśmy im za wiele swobody i y, zespół z Wągrowca pokazał, że y, pod małą presją z naszej strony był stroną zdecydowanie przeważającą. W przerwie dokonaliśmy kilku korekt, yy, dzięki czemu wydaje mi się, że druga połowa już przebiegała bardziej pod nasze dyktando. No a ostatnie minuty no to już była taka bokserska wymiana ciosów, gdzie nikt nie został znokautowany. Nam wiele nie brakowało. Dwa razy tam yy, nasz zawodnik Czajkowski ra, raz nas uratował, później na tyle dobrze, wydaje mi się, utrudnił Gregorkowi oddanie strzału, że być może ten nie miał na tyle komfortu, by umieścić tą piłkę w siatce, bo to chyba była najdogodniejsza sytuacja do zdobycia bramki dla Nielby. Nam zabrakło troszkę precyzji w ofensywie i przede wszystkim może troszkę, troszkę więcej kreatywności i pomysłowości w ataku. Tego nam za, dzisiaj zabrakło, no i przede wszystkim będziemy nad tym pracować w najbliższym czasie, żeby te nasze akcje były bardziej nieprzewidywalne dla przeciwnika, bo troszkę, tro, troszkę to rozgrywamy za wolno.